Co myśli toksyk o swoich byłych partnerach? Jeśli chodzi o toksycznych ludzi i ich byłych, uderzające jest to, jak bardzo są przewidywalni. Nie chcą brać odpowiedzialności za cokolwiek i kogokolwiek i będą obwiniać swoich byłych za wszystko, co poszło nie tak. Są niesamowicie dziecinni w swoich reakcjach, często używając projekcji, aby oskarżyć swojego byłego, byłą o to, co sami zrobili. Kiedy z tobą skończą, całkowicie cię zdewaluują, zachowując się tak, jakbyś w ogóle się dla nich nie liczył. Określą cię jako osobę szaloną, że jesteś taki śmieszny lub że masz rzekomo obsesję na ich punkcie i potraktują cię bezpardonowo, jak przedmiot, co może być dla ciebie szokujące. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, jak traktowali cię jeszcze kilka chwil wcześniej. Antyludzie szybko porzucają statek i są dumni z tego, że to oni mają ostatnie słowo. Ich strategia jest okrutna, wyrachowana, ale także boleśnie przewidywalna, gdy zaczniesz szerzej otwierać oczy i ją rozpoznawać. Ważne jest, aby zrozumieć, że takie zachowanie jest odzwierciedleniem ich własnej głębokiej niepewności i całkowitego braku szacunku dla innych. Nie pozwól, aby zmusił cię do kwestionowania swojej wartości i zdrowego rozsądku. Pamiętaj, że psychopata nigdy nie weźmie odpowiedzialności za swoje skandaliczne czyny. Nigdy się nie zmieni, nigdy się nie nauczy ani nie rozwinie. Będzie wykorzystywać ludzi przez całe życie. Kłamią, manipulują, bombardują miłością, wykorzystują, odrzucają, poniżają i porzucają w kółko. Traktują innych z całkowitym brakiem szacunku i pogardą. Nie obwiniaj się za to, że jesteś osobą ufną i kochającą. Po prostu zaufałeś niewłaściwej osobie. Wybacz sobie, kochaj siebie, ucz się na podstawie tego doświadczenia i idź dalej, wiedząc, że toksyk tego nie potrafi. Jesteś wartościową i szlachetną osobą. Oni nigdy nie osiągną twojego poziomu.